Cześć, z tej strony Jarek Rogowski, witam w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ze mną Paweł Dobies, instruktor strzelectwa. Słuchajcie, ja po latach odrdzewiam się, jeżeli chodzi o strzelanie. Coś tam wiem, ale przede wszystkim dużo nie wiem, także zamieniam się w słuch. Po latach wracam do strzelania, mam zamiar regularnie działać, będę Wam dawał znaka w filmach, jak idą te moje postępy. A dzisiaj przypomnimy sobie podstawy i coś tam sobie strzelimy. Oddaję się w ręce instruktora.
Także bardzo się cieszę, że mogliśmy się tutaj spotkać. Zaczniemy od totalnych podstaw, czyli kwestie bezpieczeństwa, kwestie obsługi broni, mechanizmu działania broni. Wszelkie czynności, które wykonujemy tutaj na strzelnicy, wykonujemy na komendę, tak? Czyli nie bawimy się bronią bez zgody, nawet jej nie bierzemy ze stolika, nie wyjmujemy jej z kabury bez zgody prowadzącego, czyli w tym wypadku tutaj mojej osoby, tak? Pamiętajmy o tym, że każdą broń należy traktować jak broń naładowaną. Jeżeli mamy ją w kaburze, jeżeli bierzemy ją ze stolika, wyjmujemy z plecaka, przyjechaliśmy na strzelnicę, mimo iż wcześniej ją sprawdziliśmy, niech to nam wejdzie w krew, jak ja to mówię, nie podchodźmy do broni rutynowo, tak? Czyli biorę broń do ręki i każda nie jest sprawdzona, tak? Więc pierwsze co robię, to kieruję broń w kierunku bezpiecznym, czyli w stronę kulochwytu. Odpinam magazynek, czyli w pierwszej kolejności odpinam zasilanie, tak? Zaraz tutaj magazynek jeden mamy. Tak więc jeżeli w broni jest magazynek wprowadzony, to w pierwszej czynności przyciskiem zwalniania magazynka wyjmuję magazynek. Magazynek jest pusty, nie ma zasilania, ale dalej nie wiem, co dzieje się w komorze nabojowej. Tak więc odciągam zamek w tylne położenie, blokuję go, sprawdzam komorę nabojową, nie widzę żadnego innego koloru, błysku, nie widzę żadnego przedmiotu. Przede wszystkim chodzi nam tutaj oczywiście o nabój. Jest broń bezpieczna, sprawdzona, oddaję strzał kontrolny. Też chcemy, aby ten strzał kontrolny nie był wykonany niedbale, czyli mimo że tutaj podkreślam, sprawdziłem, nie ma nic, składam się tak jak do strzału, obieram kierunek bezpieczny, w tym przypadku kulochwyt, naciskam język spustowy, broń jest sprawdzona. To w kwestiach bezpieczeństwa. W trakcie strzelania, zgodnie z regulaminem strzelnicy, zgodnie z obowiązującymi przepisami, broń może być kierowana wyłącznie w stronę kulochwytu. Mamy tutaj amunicję. Za chwilę pokażę, jak ładujemy amunicję do magazynka. Jest to czynność prosta, lecz nie dla każdego, warto o tym powiedzieć, szczególnie ktoś, kto nie miał kontaktu z bronią, czyli ładuję magazynek. I kolejno możemy sobie pomóc tutaj drugim kciukiem. Wciskamy i przesuwamy.
I tak to wygląda. Dla celów bezpieczeństwa tutaj będziemy pracowali na rozładowanej broni oczywiście. Broń jest sprawdzona. W dalsze czynności to podpięcie magazynka i przeładowanie broni. To jest akurat model broni kurkowej. Tutaj mamy jeszcze broń bezkurkową. Mechanizm działania tej broni jest niemalże identyczny. W obu przypadkach przesuwamy zamek w tylne położenie i broń jest w tej chwili przeładowana. I wtedy mogę oddawać strzały. Jeżeli chodzi o naciskanie języka spustowego i chwyt broni, zależy mi na tym, żeby nie było tutaj pustej przestrzeni, bo jeżeli rękę ustawimy w ten sposób, ta broń po prostu będzie miała zbyt dużo luzów tutaj i będzie nam się przesuwać, strzały będą padały niecelne, czyli tutaj sobie dociskam w ten sposób. Jeżeli nie oddaję strzału, nie mam zidentyfikowanego celu, nie mam zgranych przyrządów, palec nigdy nie leży na języku spustowym. To są też kwestie bezpieczeństwa. Nieraz zdarza się tak, że po podpięciu magazynka, w zależności od rodzaju broni i jej stanu technicznego, magazynek momentalnie, zamek sam spada. Wprowadza nabój do komory nabojowej i jeżeli będziemy mieli palec na języku spustowym, możemy oddać niekontrolowany strzał. Tego chcemy uniknąć. Broń sama nie strzela. Od tego trzeba zacząć. Wszystko zależy od nas. Tak samo jak mamy obsługę nożem, który też jest narzędziem śmiercionośnym, tak samo broń jest narzędziem śmiercionośnym, broń palna, ale przy dobrej obsłudze i zachowaniu bezpieczeństwa można dosłownie w 100% uniknąć przypadków. Także przechodzę do chwytu. Drugą dłoń dokładam tutaj w tą pustą przestrzeń. Chodzi o to, żeby ta część mojej dłoni dokleiła się tutaj. Jeżeli chodzi o siłę zacisku, prawa dłoń de facto strzelając na przykład z jednej dłoni, wystarczy nam dosłownie te trzy palce, czyli tutaj trzymam broń i język spustowy. Te palce nie dociskają. Ten palec ma pracować na języku spustowym w taki sposób, żeby nie zrywać strzałów, czyli nie robić takich ruchów, tak? Bo jeżeli będę ciągnął intensywnie za język spustowy, to wtedy to będzie wyglądało tak. I wszystkie strzały pójdą w lewo dół. Następna kwestia. Dokładam już sobie tutaj tą dłoń. Procent zacisku dłoni to jest około 60-70% siły mamy w lewej dłoni, która trzyma broń, a 30-40% prawa dłoń. Prawa dłoń, tak jak wspomniałem, skupia się na naciskaniu na język spustowy w sposób płynny. Chcemy, żeby ten strzał nas zaskoczył, tak? Często też nasz organizm przy pracy z bronią za pierwszym razem, tak? Gdy wcześniej nie strzelaliśmy, będzie chciał się oprzeć też temu odrzutowi, który będziemy czuli, więc automatycznie broń robi podrzut, tak? A my będziemy chcieli skorygować w dół. I pozwolić pracować, jak ten strzał nas zaskoczy, tak?
Mamy pozwolić tej broni pracować, tak?
Więc jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, raz jeszcze przypominam, palec nie leży na języku spustowym, broń skierowana w stronę kulochwytu to jest podstawa. Jeżeli tego się będziemy trzymali, będzie bezpiecznie.
Postawa frontalna, możemy jedną nogę tak jak do walki trzymać tutaj z tyłu, tak?
Mhm.
A nogi na szerokość barków, tak?
Czyli pozycja, czy to byłaby broń długa, przejście na krótką, czy walka, mniej więcej ta baza jest podobna, tak?
Dokładnie. Jeżeli chodzi o karabin, którego dzisiaj tutaj nie będziemy poruszali, ale też o pistolet, wręcz delikatnie bym polecił do przodu, tak? W ten sposób. I wtedy tutaj sobie amortyzujemy cały ten odrzut, podrzut broni. No wprawieni strzelcy są w stanie strzelać w taki sposób, że naprawdę przy analizie materiału wideo widać, że ta broń jest jak w imadle, tak? Wyjęcie broni, przeładowanie, 5 strzałów, nie śpiesząc się. Magazynek już masz podpięty, celujemy, pamiętamy cały czas w tamtą stronę. Przeładowanie dynamiczne, dokładnie. Zgrywamy przyrządy. Ok, odpinamy magazynek. Tutaj tak naprawdę do poprawy jest niewiele. Chcielibyśmy to bardziej skontrować w prawo, ale jest bardzo ładna grupa. Tutaj mamy koniczynkę, więc jeżeli to wszystko się mieści w dłoni, jest super. Praca na języku spustowym. Co zrobić, żeby bardzo ładnie ułożyły się przestrzeliny? Tutaj troszeczkę nam się rozjechały, zaraz powiem dlaczego. W Twoim przypadku zauważyłem, że lewa dłoń zrobiła Ci się w pewnym momencie aż biała. Zbyt mocno zacisnąłeś, wtedy broń zaczyna się trząść i dochodzi do zerwań. Jeżeli chodzi o pracę na języku spustowym, zobaczcie. W pierwszej kolejności tutaj mamy podwójny, bo jest bezpiecznik, tak? Wybieramy luz. Tutaj nie pada strzał. Wybieramy luz i dopiero tutaj się zaczyna prawidłowa praca na języku spustowym. Czyli zaczynam jednostajnie przewyższać siłę tego języka do momentu, aż padnie strzał. Następnie zamek robi, cofa się do tyłu, wprowadza kolejny nabój i w tym momencie nie puszczam całego języka spustowego, tylko czekam na klik. I działam na krótkim resecie. Nie robię czegoś takiego. Tak? Tylko jest strzał, reset.
Okej.
Tutaj wyraźnie na tej jednostce broni to czuć. Jeżeli strzelamy wolno, tarczowo, zapanujmy nad swoim oddechem, czyli jest wdech, wydech, chwila pauzy, strzał. Ok? Podpinamy magazynek do broni. Oczywiście broń skierowana w kierunku bezpiecznym. Broń kabura.
I teraz chciałbym, żebyście strzelali. Jeden strzał, broń kabura. Jeden strzał, broń kabura, tak? Powoli, na spokojnie, weźmy.
Jeden strzał i wkładamy, dobra?
Tak. Chwila przerwy, niedługa. Chodzi o to, żeby poczuć to dobywanie broni. Tutaj kolega słusznie na pewno zauważył, bo tego nie wspomniałem, mamy przycisk, który zwalnia kaburę, tak? Tutaj tego nie ma. Ok, to lecimy. Po każdym strzale, który oddaliście, specjalnie tego nie mówiłem, teraz zwracam uwagę. Przeładowuję, oddaję strzał. Kontroluję, biorę broń do pozycji roboczej, czyli w ten sposób. Kontroluję, czy nie ma zacięcia, co się dzieje z moim zamkiem. Jednocześnie dzieje się to na wysokości mojego wzroku. Widzę, co się dzieje z bronią, widzę cel, tak? Chwila kontroli, to naprawdę krótka chwila, wszystko jest w porządku, kabura, tak? Jeżeli oddałem strzał, kontroluję broń, widzę, że jest jakiś ruch, coś się dzieje z celem, potrzeba jeszcze oddać kolejne strzały, wracam i oddaję strzały, tak? I jeszcze jedna kwestia techniczna. Strzelamy wolno broń kabura. Po każdym strzale nie róbmy tego tak. Zróbmy to tak. Przeładowanie, strzał. Troszeczkę wytrzymuję ten palec, nie odpuszczam go od razu. Odpuszczam za chwilę, kontroluję i w ten sposób. Nasz wzrok, nasz organizm nie jest w stanie złapać ostrości na wielu odległościach. Czyli zależy nam na tym, żeby nasza muszka była ostra i szczerbinka, nasze przyrządy celownicze, a cel lekko rozmazany. Im dalej będziemy strzelać, tym ten cel będzie bardziej rozmazany, tak? Bo tutaj mamy mniejszą odległość. Pamiętajcie o kontroli broni po oddanym strzału, tak? Czyli do tej pozycji roboczej i dopiero do kabury, tak? Dwa szybkie strzały i potem znowu dwa szybkie strzały. Dobra, lecimy. Hop! Pierwsze dwa strzały to są bodajże te, bardzo ładnie. Szybko strzelałeś, strzelałeś celnie. Bardzo dobra praca na języku spustowym. Tutaj nawet dwa weszły w jedno. Super. Broń kabura. I na hasło hop lecimy z tematem. Hop!
Słuchajcie, ze strzelaniem jest jak z boksem, czyli jest niezwykle proste, tylko trzeba strasznie dużo powtarzać. Prawda?
Dokładnie. Skończyła nam się amunicja. Strzelam, strzelam, zamek pozostaje w tylnym położeniu. Broń biorę do pozycji roboczej, widzę, że jest koniec, tak? Awaria. Tutaj sięgam jedną dłonią po drugi magazynek, drugą natomiast kciukiem naciskam, wykonuję taki ruch. Podpinam drugi magazynek. Jak łapię magazynek? Jeżeli masz tutaj ładownicę w ten sposób, czyli biorę swoim palcem wskazującym wzdłuż magazynka, stopkę magazynka mam na śródręczu, cały czas broń jest w ten sposób, czyli na wysokości mojego wzroku w pozycji takiej roboczej. Podpinam magazynek w ten sposób, dociskam, zwalniam zamek i kontynuuję strzelanie, tak? Podpinamy magazynek z dwiema sztukami, broń kabura, oddaję dwa szybkie strzały mierzone, czy to będzie jedno oko, czy...
Mierzony czy dublet? Po prostu pam pam.
Staram się trafić, jak...
Okej, dobra.
Zresztą tobie bardzo dobrze idzie, więc tutaj nie będzie problemu na pewno z tym. Jest awaria, czyli zamek pozostaje w tylnym położeniu, przestrzeń robocza, odpinam, podpinam trójkę i już tą trójkę sobie spokojnie, bez chowania do kabury.
Okej. Dobra.
Dobrze, słuchawki, okulary. Podpinamy magazynek z dwiema sztukami i na komendę hop wykonujemy zadanie. Hop! Naciągnij kurek. Jeszcze raz oddaj strzał. Ok. Dyszka ładnie wybita. Ktoś odkrywa kolejne swoje talenty.
Hehe.
Nie wyszedłeś poza 8. Z dubletem łącznie, bardzo ładnie. Hop! I teraz Jarek wykona ćwiczenie zmodyfikowany drill El Presidente.
Czyli czekam na hasło, jest obrót, dublet, dublet, dublet. Natomiast powiem szczerze, dla mnie teraz mega w ogóle trudne, ponieważ dawno tego nie robiłem. Praca na języku spustowym i na tym resecie, żeby zrobić to tak jak kolega, czyli papam, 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 no dla mnie niezwykle trudne. Dochodzi do tego lekki stres, więc trzymajcie kciuki, czekam na hasło. Czy najpierw, ok?
Ok. Podpinamy magazynek.
Przeładowujemy broń, broń kabura, dokładnie. Ręce na wysokości oczu.
Czekaj, też bam, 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 bam. Mhm.
Ręce na wysokości oczu i na moje hasło ćwiczymy. Hop! Wyszło bardzo dobrze. Zobaczymy, co na tarczy.
Hehehe.
7, jedno zerwanie. Tu już lepiej 8, 8. I tu mamy 7, 9, tutaj też bardzo dobrze. Jak na takie tempo, jak na pierwsze spotkanie, naprawdę super.
Yeah.
3 dublety, wymiana magazynka, lekki sprint do drzwi i z powrotem i kolejne 3 dublety.
Teraz przy braku doświadczenia, robiłem to parę razy na słucho, robię to teraz drugi raz w życiu. Powiem Ci, że jest stresik. I to jest właśnie powtarzanie to, co robią specjalsi. Non-stop, non-stop. To samo co w boksie, to samo co przy nożu, to samo w walce wręcz. Non-stop po prostu.
I dbamy o jasność umysłu, tak?
Bam, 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 bam. Hop!
I broń kabura.
Dobra, co robiliśmy? Słuchajcie, podstawy strzelania. Ja nie ukrywam, że jakieś doświadczenie mam, natomiast na tym strzelaniu, a jestem zardzewiały, jeżeli chodzi o strzelanie, wyszły różne błędy. Także pamiętajcie, żeby robić to pod opieką eksperta. Słuchajcie, robiłem drille, których wcześniej nie robiłem. Mam ogromną zajawkę na strzelanie, ale wiem, ile jeszcze roboty mnie czeka i jaka masa błędów dzisiaj została popełniona. Jaka taka analiza podstawowa po tym, co widziałeś dzisiaj?
Przede wszystkim było bezpiecznie, strzelałeś bezpiecznie, nie było sytuacji, w której bym mógł jakieś wyhaczyć karygodne błędy. Ćwiczenia wykonywałeś zgodnie z moimi poleceniami. Na tarczy wyniki były bardzo dobre. Niekiedy oczywiście, szczególnie pod koniec strzelania, gdzie ręka jest zmęczona, gdzie już troszeczkę też nasz umysł daje znać o swoim zmęczeniu, te strzały by zaczęły się zrywać, ale o to chodzi właśnie, żeby wychodzić ze strefy komfortu i przesuwać granice.
Dokładnie. Paweł, bardzo serdecznie dziękuję za pomoc szkoleniową.
Dziękuję również.
I słuchajcie, i następny odcinek też nie mniej ciekawy, bo zajmiemy się szantażami bronią. Powiemy w ogóle, czy jest szansa, żeby się obronić, kto będzie przykładał ci lufę do skroni i czy w ogóle mamy jakiekolwiek szanse, więc stay tuned. Pozdro.